Cześć byczki, zapraszam Was na czytanie miłosne. Kochani, bierzemy to, co do Was pasuje. Odwracamy Wasze role. Jak dla wszystkich kart przesłanie anielskie. I co? Aha, złoty tarot oczywiście spojrzy jeszcze na karty na spodzie talii. I co? Zaczynamy, nie? Ojej, już mój głos wysiada. Słuchajcie. Aha, na spodzie talii. Jest 9 monet, 9 mieczy i cesarzowa. Czyli tak, pokazuje mi się tutaj kobieta, która nie może spać, ma jakąś depresję. Kochani, depresja jest związana po pierwsze, cesarzowa to jest kobieta, która jest w związku, tak? Jest oddalenie się związków i to jest kobieta, która by chciała być kochana. Ma stabilizację, kochani, ma stabilizację, może się pokazywać jako singielka. To jest kobieta, która chce być kochana. To nie musi być kobieta też jej w związku, bo cesarzowa to jest też i matka, tak? No, kochani, tu mi karty tak podpowiadają. Ale wiecie co, coś mi tutaj przychodzi też do głowy. Słuchajcie, kobiety i mężczyźni. Cesarzowa. Słuchajcie, może jest też tak, jeżeli macie partnera, to wasz partner to jest facet taki, troszeczkę a la mag, ale to jest facet, który lubi przyrodę, który tam, wiecie, musi być tak, jak on chce. Już teraz niecierpliwy, kochani, wy już jesteście zmęczeni też tym i pokazuje się, że on też wam nie okazuje tej miłości aż takiej, tak? Jest w 9 monetach, macie tą stabilizację, ale jednak czegoś wam brakuje i jest cicho, nikomu nie mów, wiecie o co chodzi, nie? No, dobra, zaczynamy cały ten rozkład. Słuchajcie, jest głupiec, rydwan, 6 mieczy, kapłanka i... Dobra, wy widzicie to najważniejsze. Dobra, co ja tu widzę? Kochani, widzę tutaj kobietę, która jest nieszczęśliwa, która ukrywa swoje emocje. Nawiązał się, teraz tak, jeżeli faktycznie jesteście w związku, tak jak mi mówiłam już tamte karty, to karty tu pokazują, że ktoś ukrywa uczucie. Uczucie z osobą, którą nawiązał się jakiś, może wcześniej jakiś kontakt, z osobą też, która jest samotna, od razu powiem. Wy możecie, jest, na 100% byki, jeżeli nie wy, panowie, jesteście po prostu samotni, no to macie osobę, która jest w związku, a ta osoba jest bardzo samotna. Ona skrywa uczucia, bo ona poznała albo was, Kochani, bo jakaś relacja musiała być. Odwracajcie wasze role, bo to jest czytanie ogólne, od razu mówię. Jakaś relacja musiała być, coś się po prostu nie dogadaliście i tutaj emocje, emocje, emocje w asie kielichów, tak? To jest karta, że wszystko z jednej i z drugiej strony może wypływać. Jeżeli jest to kobieta, która ma związek, to karty <laughs> mówią, że nie dojdziecie aż do takiego też załagodzenia, tak? Jedno będzie ukrywać, a drugie ma władzę, władzę, diabeł, władza. To jest osoba, <laughs> która cholera jasna, wiecie, nie popuści, kuźwa, weźmie i będzie gnębiła. No to tutaj tak się mi pokazuje. Jest kobieta, która chce uciec od tego mężczyzny. Może jest to i ta sama energia, którą złapałam. Chce iść w nowy początek, kochana, możesz iść w nowy początek. Będzie ci doradzał przyjaciel, przyjaciółka. Ale pamiętaj, będą jakieś przeszkody ala, tak? Mogą być przeszkody związane z dogadywaniem, takie, każdy ma swoje jakieś słowo i no, ostatnie słowo, ale też i będą takie <clears throat> słowa szły, że niech się ten pocałuje, wiecie gdzie. No. Teraz tak, pokazuje mi się, że kobieta, która darzy kogoś uczuciem, coś nagle w jej życiu się wydarzy, tak? Może jest też tak, że przyjedzie do Was osoba, którą się nie dogadywaliście, albo wiadomość przyjdzie i zaczniecie wszystko od nowa. I to jest też w tajemnicy, ala. Teraz tak, wyjdzie jakaś u Was tajemnica po prostu wyjdzie na jaw i będziecie jedno i drugie osoby miały świadomość. Tu pokazuje mi się kobieta, która naprawdę skrywa swoje uczucia, która nawet przez rodziców może być traktowana, no wiecie, mogą, bo ty jesteś taka czy owaka, tam wiecie, każdy ma swoje jakieś sytuacje. Karty mówią tutaj: zostaw to, co ci nie służy, idź w nowe. Pozostaw, bo będziesz cały czas raniona, tak? Na tych mieczach, te miecze są po prostu w piasku i po prostu mi to nie służyło, ja idę w nowe, tak? W nowy kierunek. I tu karty tak podpowiadają. I co? Aha.
Jeżeli jest młoda osoba, to tutaj jest młoda, ale może iść każdy. Będzie osoba, która was będzie kusić, albo wy ją będziecie kusić, to uważajcie, bo będzie bara, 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 ru, czu, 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 czu. Diabeł to jest silna namiętność, tak? I to może mieć osoba spod znaku koziorożca, którego macie. To jest, no, wy do tej osoby czyste intencje lub ta osoba, a tutaj nie ma lęka i jedziecie. Wiecie, o co chodzi, to dlatego tutaj uważajcie. Znaczy uważajcie, nie? No jak tego, no, każdy ma swój rozum, tak? Jeszcze macie kapłankę, to kochani, wy wiecie, co macie robić. I oczywiście zobaczymy przesłanie od aniołów. Słuchajcie, jeszcze jedno, jeżeli jesteście w związkach, kochani, nie dogadujecie się i będzie ciężko się dogadać, dlatego powiem Wam szczerze, bo jest jedna, słuchajcie, jest jedna osoba, która może ukrywać faktycznie osobę trzecią i tą osobę darzy uczuciem, a wy, no naprawdę, wy jesteście, wy czy ta druga osoba was darzy bardzo uczuciem, ale tutaj jest też tajemnica, karty mówią, zostaw to, co ci nie służy, lub weźcie, pogadajcie szczerze. <clears throat> Boże, przepraszam, mi już gardło siada. Zostawcie to, co tego i zacznijcie od nowa, tak? Czas na nowe. Tu mogą jeszcze jakieś wiadomości do Was przyjść, dlatego uważajcie. Teraz tak, zamiast obawiać się, że inni mogą próbować Cię kontrolować, wykorzystaj daną przez Boga siłę i moc. Już któryś to znak miał. Słuchajcie, macie diabła. Może jesteście w związkach i ktoś Was kontroluje. Jest kobieta, która jest nieszczęśliwa, ukrywa. Kochana, masz tą moc, masz tą siłę, dasz radę. Idź, pokaż, nie bądź taka skryta. Nie bądź taka skryta, bo nie warto. Znaczy, wiecie, warto być trochę skrytym, ale jeżeli macie faceta, który jest tyranem, to jest, no nic nie możecie, musicie chodzić jak pionki, no to nie warto z takim być, tak? Masz tą siłę, dasz radę. Bo powiem szczerze, pojawiło się nowe uczucie. Jakaś osoba musiała ostro zakręcić, znaczy ostro zakręcić. Pamiętajcie, no ja uważam, że każdy człowiek zasługuje na drugą szansę, każdy człowiek też zasługuje na drugiego partnera. Jeżeli jeden jest nieodpowiedni i źle traktuje, no to po co z takim siedzieć? Niech siedzi sam samotnik.
Następna karta. Twój entuzjazm zapewnia energię i motywację do pracy nad znaczącym projektem, który jest blisko Twojemu sercu. Ulala! Jak Wy to rozumiecie? Ja to rozumiem tak, że jeżeli jest jakaś osoba w oddali, z którą nie macie kontaktu lub jest troszeczkę dalej, to powiem szczerze, ta osoba będzie chciała być blisko Was. Może być jakaś przeprowadzka, może, no właśnie, przeprowadzka, 6 mieczy. Może będzie chciała zamieszkać gdzieś blisko Was albo Wy blisko niej, tak? No tutaj jest, powiem szczerze, głupiec, możliwe, możliwe, dlatego trzymam za Was kciuki, byczki. I ostatnia. Jesteś strzeżony oraz chroniony fizycznie, emocjonalnie i energetycznie. Słuchajcie, jakąkolwiek podejmiecie decyzję w miłości, no tak, bo ja zapytałam się o miłość do tego, ale jakąkolwiek podejmiecie decyzję, będziecie mieć zawsze wsparcie, tak? Tylko powiem Wam szczerze, powinniście też to w siebie uwierzyć. Jeżeli w sobie czegoś nie zmienicie i tego nie uwierzycie, no to nigdy też dobrego do siebie nie przyciągniecie. A teraz tak, jeszcze na marginesie, jeżeli będzie jakieś spotkanie z mężczyzną, ubierzcie coś fioletowego. Ja nie mówię, że bo czerwone to każdy tego. Ubierzcie coś fioletowego, miejcie chociaż, nie wiem, <laughs> skarpetki fioletowe, to żeby on też zobaczył i żebyście wy mieli, tak? Bo to będzie prawdziwa, powiem szczerze, no miłość takie, no jak, może są osoby takie, które się jeszcze tak nie widziały na żywo. Będzie okazja. I co złoty tarot chciał jeszcze powiedzieć? Widzicie, widziałam coś i to jest właśnie u złotego tarota. Widzi, potem następne <laughs> scenariusze widzi. Dobra, kochani, ja Wam życzę Wam, czego mam Wam życzyć? Życzę, żebyście miały siłę, odwagę i żeby każdy byczek i pani spod znaku byka potrafiła rozwiązać swoje sprawy, potrafiła mieć siłę i moc, żeby się uwolnić od osoby, która Wam nie służy i zacząć prawdziwą miłość, prawdziwy związek, czy tam nawet nową znajomość, co może się przerodzić jeszcze w co lepsze, tak? I tego Wam, moje kochane byczki, życzę. Pozdrawiam Was, całuję, pa pa.